Dlaczego nie powiedziałaś mi, że jest coś tak wspaniałego jak święta Bożego Narodzenia? Dlaczego?
Święta są dla biednych i słabych ludzi.
Nieprawda.
Tylko głupcy mogli wymyślić coś takiego jak święta, a do tego otumaniają tym innych ludzi, opisując te bzdury w takich książkach jak ta. W życiu trzeba być twardym i kierować się rozumem, a nie jakimiś tradycjami i wiarą. Udowodnię ci to. Posłuchaj tylko tego. Zwyczaje świąteczne. Pierwsza gwiazdka jest symbolem gwiazdy betlejemskiej, której pojawienie się towarzyszyło narodzinom Jezusa. Ha! Też mi coś. Dzięki niej pasterze, trzej królowie mogli dotrzeć do miejsca narodzin Zbawiciela. Dziś oczekujemy pierwszej gwiazdy, jaka pojawi się na wigilijnym niebie. Dopiero gdy ona zabłyśnie, możemy według tradycji siąść do stołu i podzielić się opłatkiem. O, następne. Opłatek. Jego nazwa wzięła się z łacińskiego słowa oblatum i znaczy tyle, co dar ofiarny. Jest to nic innego jak cienki kawałek wypieczonej mąki pszennej i wody. Słyszysz, jakie to głupoty? Albo to, sianko wigilijne. Kładziemy je pod białym obrusem na stole, przy którym będziemy spożywać wigilijną kolację. Symbolizuje oczywiście miejsce, w jakim przyszedł na świat Jezus, szopkę i siano, na którym leżał po urodzeniu. To są jakieś totalne bzdury. Ty naprawdę w to wierzysz?
Oczywiście, to nieprawda. To, co jest napisane w tej księdze, jest naprawdę piękne.
Absolutnie. Absolutnie.
Jak wspaniale jest móc się podzielić opłatkiem z drugą osobą na znak miłości. Jak pięknie wygląda przystrojona choinka, która jest symbolem nowego życia, czyli małego Jezuska, który narodził się w żłóbku. To piękne przecież.
Jak chcesz przeżywać sobie te święta, to wynoś się z mojego zamku, bo tu żadnych dziwadeł nie będzie. Po moim trupie.
W takim razie wychodzę. Na pewno znajdzie się ktoś, kto obchodzi święta Bożego Narodzenia i przyjmie mnie pod swój dach.
Uciekaj! Won!